Czy wiesz, że wchodząc do budynku wnosisz ponad 10 gramów zanieczyszczeń na podeszwach swoich butów? Strefy czystego wejścia projektowane przez Polentex podnoszą prestiż budynku oraz skutecznie zatrzymują większość brudu na wycieraczce. Strefa pierwsza zatrzymuje grubsze zanieczyszczenia, błoto czy też śnieg z obuwia. Strefa druga oczyszcza obuwie z pozostałych zanieczyszczeń i rozpoczyna proces osuszania. Strefa trzecia osusza i absorbuje wilgoć, a ponadto wychwytuje drobinki kurzu i zatrzymuje je w swojej strukturze. Tak zaprojektowana strefa czystego wejścia zapewnia nam poprawę czystości wnętrza obiektu i znacząco redukuje koszty sprzątania.